Skoki narciarskie w maju? Czemu nie? W dodatku, aby spróbować swoich sił w tej konkurencji, nie trzeba było jechać w góry. A wręcz przeciwnie, to zawodnicy z gór, a dokładnie z Klimczoka Bystra, przyjechali do Ruczynowa koło Buska-Zdroju, aby spróbować swoich sił na najmniejszej skoczni w Polsce.
Najpierw rozgrzewka, poprawa koordynacji i można skakać. Młodzi zawodnicy MKS-u Klimczok Bystra przyjechali do Ruczynowa sprawdzić, jak skacze się na najmniejszej skoczni narciarskiej w Polsce.
Zabawa jest fajna, a skocznia jest okej.
Do wspólnej zabawy, bo tak trzeba nazwać trening skoków narciarskich, który odbył się w okolicy Buska-Zdroju, zaprosił jej konstruktor Mateusz Seremak,
Dlatego Klimczok Bystra, bo Kacper od jesieni trenuje w tym klubie. No i dla nas to wielka frajda, że mogliśmy zaprosić całą tą rodzinę narciarską.
której częścią stał się syn właściciela skoczni Kacper, który od ponad pół roku raz w tygodniu jeździ blisko 200 km na treningi do Bystrej.
Cały czas się bawię tymi skokami. Chciałbym jak najdłużej skakać i żeby to się nie zakończyło nieprzyjemnie, ale jak najlepiej.
Tym razem to jego klubowi koledzy i koleżanki mogli sprawdzić, jak skacze się na skoczni, na której Kacper Seremak stawiał swoje pierwsze sportowe kroki.
Super się na niej skacze, tylko pierwszy skok tak trochę dziwnie, bo nie można było wyczuć, kiedy się odbić, ale potem już fajnie było.
Jest bardzo fajnym obiektem, według mnie do nauki też jest naprawdę super. Jeżeli ktoś tutaj chce stąd przyjechać i nauczyć się tutaj skakać, potem iść na góry, do Szczyrku czy do takiej Wisły, to myślę, że na spokojnie można tutaj przyjechać i się nauczyć skakać.
Obiekt doceniają także władze Polskiego Związku Narciarskiego.
Jest to bardzo ciekawa i uważam, że bardzo dobra inicjatywa polegająca na tym, że nie tylko w terenach górskich, ale również na równinach powstają skocznie narciarskie, które w niesamowity sposób promują naszą piękną dyscyplinę sportową, jaką są skoki narciarskie. I dzięki temu może być sytuacja, że ujawnią się dzięki temu jakieś talenty.
Te będzie można znaleźć już w sierpniu podczas otwartych mistrzostw amatorów, które mają odbyć się na skoczni w Ruczynowie.